W dzisiejszych czasach, gdy globalna zmienność rynku jest na porządku dziennym, kluczowe jest, abyśmy jako inwestorzy potrafili skutecznie chronić nasze aktywa. Zmiany politycz-, polityczne, kryzysy gospodarcze czy nieprzewidywalne wydarzenia mogą wpłynąć na nasze inwestycje w sposób, którego się nie spodziewamy. Dlatego warto dywersyfikować portfel. Nie stawiajmy wszystkiego na jedną kartę. Zainwestujmy w różne sektory, a także rozważmy aktywa alternatywne, takie jak nieruchomości czy surowce. Nie zapominajmy o analizie fundamentalnej i technicznej. To nasze narzędzia do przewidywania ruchów rynku. A w czasach niepewności strategia buy and hold może okazać się kluczowa. Pamiętajmy, że emocje są naszym największym wrogiem. Zachowajmy spokój i podejmujmy decyzje na podstawie rzetelnych danych. W ten sposób nawet w burzliwych czasach możemy nie tylko chronić, ale i pomnażać nasze inwestycje.